Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj pytamy, co w finansach na czas najbliższy, czyli powiedziałabym tak od miesiąca do nawet trzech miesięcy czasu. Jak będzie układała się Wasza sfera finansowa, czego możecie się spodziewać właśnie w sferze finansów. Jak widzicie, wybieracie sobie jedną z trzech opcyjek. Opcja jeden, opcja dwa i opcja trzy. Mam nadzieję, że to jest widoczne dobrze na Waszych ekranach i za chwileczkę zaczniemy sobie sprawdzać te poszczególne opcje. Ja jeszcze tylko króciusieńko takie wprowadzenie małe poczynię, ponieważ jeszcze brakuje mi jednej osoby. Jedna osoba nie została jeszcze zlokalizowana. Chodzi tutaj o darczyńców, którzy dokonywali wpłat darowizn w listopadzie i grudniu. Kiedyś napisałam taki post właśnie, że jest kilka osób, które nie podały zwrotnego adresu mailowego, nie jestem w stanie się skontaktować, bo pisałam też przez formularz wiadomości na PayPalu i jeszcze tylko jedna osoba została, także być może Pani tutaj słucha tego filmu, może się Pani przypomni, że to Pani właśnie wpłacała darowiznę, a nie podała Pani adresu mailowego, to bardzo bym prosiła się ze mną skontaktować. Tam na PayPalu też jest taka zakładka, gdzie można po prostu wysłać do kogoś wiadomość. Nie zawsze tylko pieniądze się wysyła, ale można też wiadomość wysłać, także wystarczyłoby w tej wiadomości napisać po prostu adres mailowy. Ponieważ pytacie też, czy jeszcze można przekazywać darowizny na rzecz Jagody, na rzecz pogorzelców, jak najbardziej tak. Jest utworzona specjalna zbiórka dla nich również na PayPalu i adres do tej zbiórki znajduje się też w zakładce społeczność. Ja tam też wrzuciłam taki post. Można oczywiście przekazywać darowizny na kanał także. Teraz każda osoba, która taką cegiełkę przekaże, otrzymuje też czytanie dla siebie takie prywatne na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I teraz właśnie a propos czytań, a propos tych osób, które już wcześniej się do mnie zgłaszały, już wcześniej wpłacały te darowizny. Pani Anna, pani Anna T., bo nie chcę tutaj mm, wskazywać po prostu ze względu na RODO, ze względu na to, że ktoś może sobie nie życzyć po prostu wskazywania z imienia, z nazwiska. Pani Aniu, yy, ja tutaj o Pani pamiętam, bo Pani przekazywała tam kilka darowizn i jest w przygotowaniu dla Pani mail, natomiast yy, no, wyszły troszeczkę tutaj jakieś nieprawidłowości. Proszę się absolutnie tym nie martwić. Być może jest po prostu wokół Pani duże zamieszanie, może coś się dzieje, albo Pani się bardzo stresuje właśnie tą wróżbą. Także proszę się nie stresować, proszę odetchnąć sobie spokojnie.
Zaczęły mi po prostu karty tutaj wariować w momencie, kiedy robiłam dla Pani czytanie. Uznałam, że muszę odczekać jeszcze troszeczkę. Możliwe, że to nie był po prostu ten właściwy moment na to czytanie. Możliwe, że coś się tam u Pani działo, właśnie jakieś zawirowania, bądź też po prostu duży stres z Pani strony i dlatego, ale proszę się absolutnie nie martwić tym. To nie znaczy, że coś tam złego się chce pokazać. To po prostu czasami, no, yy, czasami się nie da po prostu. Choćby człowiek chciał, no to się czasami nie da, ale ja w najbliższych dniach, nawet jeszcze dzisiaj będę próbowała dla Pani czytanie zrobić i po prostu zobaczymy. Jakby mi się pokazało coś niepokojącego, to też będziemy drążyć temat i po prostu proszę się tym absolutnie nie martwić, ponieważ karty no, rzadko kiedy pokazują, że coś tam jest bardzo, bardzo złego i coś się tam złego powiedzmy wydarzy czy wydarza. Bardziej to działa na zasadzie ostrzeżenia, czyli po prostu my zostajemy ostrzeżeni po to, żebyśmy na przykład czegoś tam zaniechali, nie wiem, czegoś nie robili, czy właśnie robili jakoś inaczej, po to, żeby właśnie uniknąć tych takich no, złych sytuacji. Ja Wam powiem tak ogólnie już, że no, pomimo tego, że każdy z nas jako człowiek decyduje o sobie, my podejmujemy jakieś takie swoje indywidualne decyzje, za które właściwie no, sami też jesteśmy odpowiedzialni, tak? I często to są też jakieś takie nasze bagaże z poprzednich żyć, jakieś rzeczy karmiczne, które nas spotykają ponownie i tak dalej, i tak dalej. No to jednak e, kiedy się przewiduje przyszłość dla e, osób postronnych, kiedy się stawia karty, zawsze też e, trzeba do tego podchodzić w sposób taki rzetelny, ponieważ to jest też w pewien sposób branie tutaj no, odpowiedzialności za, za życie tej osoby. Pomimo tego, że y, każdy jest odpowiedzialny samodzielnie za siebie, za swoje życie, to jednak tutaj no, na zasadzie takiej, że y, trzeba y, mądrze tym pokierować, bo to, co my komuś przekażemy, może dla kogoś być y, albo obciążające, albo wspomagające, w zależności też od tego, jak to zostanie przez nas przekazane, nawet jeżeli tam są powiedzmy jakieś rzeczy takie no nie do końca fajne, nie do końca ciekawe. Ale Pani Aniu, proszę się absolutnie nie przejmować, spróbujemy jeszcze raz i jestem przekonana, że no po prostu nam to się pokaże tak, jak należy. Także proszę odetchnąć jakby spokojnie, nie przejmować się tym, na pewno wszystko będzie tutaj w porządku, no tylko czasami po prostu te karty, że tak powiem, nie współpracują, a często też jest to podyktowane tym, że po prostu warto odczekać na przykład kilka dni, powiedzmy na wyklarowanie się jakiejś sytuacji, więc to może też chodzić o to. Okej, no to czytamy.
Czytamy sobie, moi drodzy, na finanse. Dwie opcje na razie wędrują na bok i czytamy sobie opcję numer jeden. Opcja numer jeden. Pokazuje nam się tutaj tak, trójka kielichów, dwójeczka buław, bardzo ładne karty na finanse i piątka mieczy. Ta trzecia karta troszeczkę taka słabsza, ale nią się nie przejmujcie, ponieważ w takim ogólnym rozrachunku, wiecie, co mi się tutaj pokazuje najbardziej? Jeżeli chcieliście pracować w jakimś większym gronie, czy robić pieniądze wspólnie z ilomaś tam osobami, powiedzmy, to tu się pokazuje, że wyklaruje się współpraca jakby pomiędzy wami, a tylko jedną osobą, tudzież jedną firmą, jedną instytucją, czyli po prostu za dużo jakby tego było. Może współpracowaliście na przykład w, w, z kilkoma różnymi firmami, czy podwykonawcami, czy poszczególnymi osobami, ale było tych osób, tych podmiotów za dużo. I tu jakby z tego ma zostać tylko dwójka, jakaś taka sytuacja dwójkowa, jakaś korzystna współpraca, najkorzystniejsza z tych wszystkich, albo po prostu macie pozostać w jednej tylko firmie i z nią współpracować, wybrać sobie tę najlepszą, albo po prostu skupić się na takiej pracy z jakimś jednym konkretnym człowiekiem, bez rozpraszania się, bo gdzieś tam też mogło być takie środowisko rozrywkowe, zabawowe, mało z tego było pracy, a więcej właśnie takich efektów dodatkowych, jak ja to mówię. No i tu trzeba się po prostu skupić na jakiejś współpracy, czy na tym, żeby inni ludzie gdzieś tam z otoczenia zawodowego nie zabijali waszej kreatywności, waszej ambicji, waszej pasji działania, bo może byli też tacy, co was tutaj chcieli jakby e, odciągać po prostu od tej pracy. No i ta piątka mieczy, która zazwyczaj pokazuje, że coś musimy po prostu stracić, jakby pogodzić się, że tego w naszym życiu nie będzie, z czegoś zrezygnować, to ja myślę, że ona tu jest taka tak naprawdę w pozytywnym kontekście, ponieważ ona Wam pokazuje, że właśnie rezygnujecie z tej całej zabawy, z tej rozrywkowości, z takiego rozproszenia na rzecz większych ambicji, na rzecz większego skupienia, na przykład z kilku różnych źródeł zarobkowania na rzecz jednego solidniejszego źródła zarobkowania, bądź z wielu różnych e, takich zawodowych relacji na rzecz po prostu jednej, ale za to konkretnej relacji, więc to jest z korzyścią dla Was. Opcja numer dwa. Co w finansach dla Was? Mamy tutaj tak, kartę Sprawiedliwości, yy, mamy tutaj kartę Królowej Kielichów i mamy tutaj kartę ósemki buław. Te osoby, które spodziewają się wiadomości od kobiety, która ma się na przykład wypowiedzieć w kwestii Waszej pracy, czy ma Wam dać zielone światło jakieś do pracy, do większych finansów, Czy ma po prostu Was na przykład przyjąć gdzieś i czekacie, aż przyjdzie ta wiadomość, to ta wiadomość do trzech miesięcy powinna nadejść. Jest tutaj ósemka buław, więc są kontakty. Możecie też wygrać coś w sądzie, jakąś sprawę sądową, chociaż będzie tutaj dużo takiego wzajemnego przerzucania się różnymi informacjami. Tu będzie bardzo duży napływ, jakieś rozmowy z ludźmi, jakieś dokumenty, które są wzajemnie wymieniane, przesyłane. To jest też, bym powiedziała, jakby coś procentuje, czyli jeżeli mieliście odłożone jakieś tam pieniądze na lokatach, tam gdzie one mogły w pewien sposób ewoluować, urosnąć, to tu rzeczywiście jest powiększenie takich wpływów, że będziecie z tego tytułu zadowoleni. Będziecie widzieć, jak te słupki Wam faktycznie wzrastają. To może być dobra inwestycja na giełdzie, czyli ta sprawiedliwość tutaj właśnie odwraca się jakby na Waszą korzyść i przychodzi do Was jakiś taki wzrost, ale sprawiedliwość jest taką kartą, która mówi o ludziach, którzy wcześniej coś zrobili, żeby właśnie coś uzyskać, czyli tu musiał być jakiś trud włożony, czy jakiś na przykład pieniądz zainwestowany, żeby to wyciągnąć z powrotem już troszeczkę jakby o wyższej wartości. Więc tutaj jak najbardziej, ale to jest sprawiedliwe dla tych, którzy no, działali uczciwie, zgodnie z prawem, zgodnie z obowiązującymi zasadami, zgodnie z jakimiś tam przyjętymi regułami, po prostu zrobili wszystko to, co jest konieczne do tego, żeby właśnie coś uzyskać. No i y, opcja numer trzy. W opcji numer trzy mamy tak, dwójkę pentakli, mamy tutaj również kartę arcykapłanki i mamy tutaj kartę pustelnika. No ja bym powiedziała tak, że tutaj mm, mogą, mogły wybierać te opcje osoby, które gdzieś tam wyczekują już emerytury albo przechodzą właśnie na emeryturę, czyli to jest takie szczęśliwe przejście na emeryturę z jednoczesnym takim jakby, że jestem tutaj na emeryturze, ale z drugiej strony coś też jeszcze robię zawodowo, bo są na przykład takie osoby, które teoretycznie są już na emeryturze, ale sobie dorabiają w jakiś sposób, bo tu jest pokazana dwójka pentakli, tu są pieniądze jakby z dwóch źródeł. I też mogą być pieniądze z dwóch źródeł w sensie od arcykapłanki, czyli jedne pieniądze od kobiety, nie wiem, na przykład matki, drugie pieniądze od pustelnika, czyli od mężczyzny, na przykład ojca. Jeżeli ktoś tu jest na utrzymaniu rodziców, może mieć jakby tutaj właśnie dwa takie źródła dochodu, czy opiekując się na przykład dwojgiem starszych rodziców, gdzie tutaj no, jedna z tych osób przynajmniej może być już w takim stanie mocno demencyjnym, dostajecie po prostu na te osoby jakieś, jakieś dodatki, jakieś po prostu środki, jakieś pieniądze, żeby lepiej się nimi opiekować. Coś z tego macie też, jakieś profity powiedzmy. Mogą być osoby, które czerpią po prostu zarobek z opieki po prostu nad starszymi ludźmi. Też tak może być. I na przykład macie tutaj dwóch podopiecznych, czy dwoje podopiecznych, dwie osoby jakby do zajmowania się. Jak najbardziej może tak być w Waszym przypadku. E, ale też powiedziałabym, że to jest takie dążenie w pracy również do osiągania jakiegoś mistrzostwa. I tu możecie też doskonale jakby łączyć dwa typy zajęć, które zasadniczo są zupełnie różne od siebie. Nawet bym powiedziała, że niektórzy tutaj mogą łączyć takie typowo kobiece zajęcie z typowo męskim zajęciem, ale jakby i w jednym, i w drugim jesteście w stanie dojść do perfekcji. Aczkolwiek one mogą Wam e, troszeczkę kolidować tutaj ze sobą wzajemnie. Natomiast pustelnik e, też bardzo często mi pokazuje instytucje takie jak ZUS, e, jak Urząd Skarbowy. Bardziej to są ZUSy, bardziej to są jakieś opieki społeczne, takie instytucje też pomocowe, które na przykład wypłacają jakieś, jakieś, jakiś rodzaj świadczenia. Więc tutaj niektórzy z Was też mogą pracować, a z jednej strony właśnie mieć też to dodatkowe źródło utrzymania z jakiegoś właśnie świadczenia takiego otrzymanego z urzędu. Więc to mi się pokazuje dla trójeczek. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, moi drodzy.